Żyłem szczęśliwie z dobrymi dochodami. Miałem do spłacenia trzydzieści tysięcy dolarów amerykańskich. Byłem zdumiony, gdy otrzymałem telefon od firmy obsługującej moją kartę kredytową. Co? Nie ma żadnej karty. Natychmiast po wstrzymaniu płatności mój mąż, który był za granicą, wykonał do mnie miliony telefonów. Zrozumiałam wszystko i zaczęłam działać. Mam na imię Demi i mam dwadzieścia dziewięć lat. Obecnie jestem kierownikiem w firmie. Mojego męża Neville'a, który jest w tym samym wieku co ja, poznałam na studiach, a w tym roku jesteśmy małżeństwem od trzech lat. Wiele osób z mojego otoczenia odeszło z pracy po ślubie, ale jest powód, dla którego ja nadal pracuję. W rzeczywistości zarabiam więcej niż mój mąż. Nie rozmawiamy o tym, ale martwię się o naszą przyszłość z dochodami męża i jestem pewna, że on czuje to samo. Jednak mój mąż nie jest kimś, kogo można nazwać Alfonsem. Mamy osobne portfele. Dzielimy nasze wydatki na życie pięćdziesiąt do pięćdziesięciu, a z resztą pieniędzy mogę robić, co mi się podoba. Dlatego nie byłam szczególnie niezadowolona z faktu, że pracowaliśmy razem i w rzeczywistości żyliśmy wygodnie. Och, w tym miesiącu chyba też wydałem trochę za dużo. W pociągu w drodze do domu zmarszczyłem brwi, gdy zobaczyłem e-mail z powiadomieniem o debecie. Powinienem ponownie sprawdzić, czy są jakieś subskrypcje, z których nie korzystałem od jakiegoś czasu lub czy nadal są zarejestrowane. Z tą myślą zamknąłem wiadomość. Najprawdopodobniej ten czas nigdy nie nadejdzie. Zapomniałem hasła logowania do strony, na której mogłem przeglądać wyciągi z kart kredytowych. Trudno znaleźć motywację, dla której nie udało mi się dodzwonić do call center. Po pierwsze, kiedy na świecie osoba pracująca miałaby dzwonić do call center, skoro jest ono otwarte tylko od dziewiątej do siedemnastej w dni powszednie. To oczywiste, że linie są zajęte podczas przerwy obiadowej. Mimo to jestem zarejestrowany w pewnej usłudze, więc nic mi nie będzie. Oznacza to, że jeśli miesięczna płatność przekracza dziesięć tysięcy dolarów amerykańskich, call center skontaktuje się z tobą. Cóż, nie jest błędem stwierdzenie, że to zapewnienie, że wszystko będzie dobrze, zmniejszyło moją motywację do dzwonienia do call center. Ale zakupy online to ulga od stresu związanego z pracą. Kiedy otworzyłem pudełko i zobaczyłem paczkę, poczułem się lepiej. Ale tylko na chwilę. Jestem w domu. Otworzyłem drzwi do salonu i mój nastrój spadł jak kolejka górska. Skarpetki na podłodze, puste puszki na stole. Na kanapie leżał telefon i bluza. Nie, mój mąż i bluza. Tak, po powrocie do domu mój mąż w ogóle nie zajmuje się domem. Raczej aktywnie nie robi nic poza robieniem bałaganu w domu. Skarpetki. Puste puszki.
Mówię w stronę sofy i oto, co dostaję. Och, to tylko drobiazg do wrzucenia do pralki i do kosza. Nie musisz się tak złościć. Możesz to po prostu zrobić. To takie proste, możesz to po prostu zrobić. Skoro jesteś wcześnie w domu, dlaczego nie posprzątasz domu albo nie przygotujesz mi obiadu? Kiedy westchnęłam i powiedziałam, on odpowiedział. Wracam do domu zmęczona. Muszę też znosić torbę na lunch ze sklepu spożywczego. Wzruszam ramionami. Ja też jestem zmęczona. Jeśli nie zajmujesz się domem, powinnaś pracować i albo zajmować się domem, albo pracą, w zależności od tego, co robisz najlepiej. Och, zamknij się. Rozumiem. Rozumiem. Kiedy powtórzył to dwa razy, był to znak, że tego nie czuję. Spojrzałam na męża. Mój mąż, który wyszedł z salonu, w ogóle nie odrywając wzroku od telefonu, nie zauważył mojego wyrazu twarzy. To niesprawiedliwe, że wykonuję więcej pracy i obowiązków domowych niż on. Czy to źle tak myśleć? Nie, nie uważam tak. Ale zastanawiam się, czy nie posunęłam się trochę za daleko. Mój mąż ma pokręconą passę i martwiłam się, że może się uprzeć i sprawić, że w domu będzie jeszcze większy bałagan. Ale wbrew moim przewidywaniom, moje słowa tamtego dnia wydają się odnosić skutek. Tak, od tamtego dnia mój mąż wraca późno do domu. Nawet dni, w których wracałam do domu wcześniej niż on, zaczęły się pojawiać. Najwyraźniej pracował w nadgodzinach. Musiał zmienić zdanie. Byłam tak szczęśliwa, że zaczęłam wkładać więcej wysiłku w prace domowe niż kiedykolwiek wcześniej. Muszę dbać o dom, ponieważ mój mąż jest zajęty. Tak, wtedy nie przyszło mi do głowy, że mój mąż poświęca na to swój czas. Tak, pokój Neville A. Chyba nie sprzątał go od jakiegoś czasu. Tego dnia wróciłam do domu wcześniej niż mój mąż i po raz pierwszy od jakiegoś czasu weszłam do jego pokoju. Jak można się było spodziewać, leżały tam puste puszki i plastikowe butelki. Wyrzuć te rzeczy, nawet na łóżko. Potem zajrzałem do łóżka i zauważyłem. Hmm, co to jest? Leżała tam paczka zapakowana w prezent. Nie widziałam jej wyraźnie, więc poświeciłam na nią światłem i zobaczyłam, że to torebka mojej ulubionej marki. Och, czy to może być mój prezent urodzinowy? Tak, miałam urodziny w następnym tygodniu. Hmm, skrzywiłam się, ale postanowiłam udać.
Że nie zauważyłam paczki i zostawić ją w spokoju. Ale w moje długo oczekiwane urodziny nigdy nie otrzymałem paczki. Hej, wiesz jaki dziś dzień? A. Och, och, to twoje urodziny, prawda? Tak, zapomniałeś? Nie, przypomniałem sobie. Nie masz nic do świętowania. Dałem ci go w zeszłym roku, prawda, co? To znaczy, jesteś wystarczająco stara, żeby świętować. Mój mąż wypluł to bez najmniejszej troski i poszedł do swojego pokoju. Co? Jak to? A ta paczka? Od tego dnia czułam coś na kształt niepokoju. Właśnie wtedy coś się wydarzyło. Mój mąż nagle powiedział coś takiego. W przyszłym tygodniu wyjeżdżam w zagraniczną podróż służbową. Co? Zagraniczna podróż służbowa. Nie mogłam powstrzymać się od podniesienia głosu. Nie pamiętam, żeby twoja firma była taka. Nigdy nie byłeś w zagranicznej podróży służbowej, nie mówiąc już o krajowej, prawda? Wtedy mój mąż powiedział, że ostatnio dobrze mi szło i dlatego dali mi to zadanie. Naprawdę? Gdybym nie widziała paczki, uwierzyłabym mu. Ale w tamtym czasie nie mogłam zaakceptować słów mojego męża. W dniu jego podróży służbowej, po odprowadzeniu go wcześnie rano, z niepokojem weszłam do jego pokoju. Następnie zajrzałam pod łóżko. Nie było tam żadnej paczki. Wiedziałem o tym. To nie jest zagraniczna podróż służbowa, prawda? Z tym uczuciem w sercu udało mi się zaciągnąć moje ciężkie ciało do pracy. Jednak nadal nie byłem w stanie wykonać żadnej pracy. Moja ręka zatrzymywała się wiele razy, mój telefon był w mojej głowie wiele razy, a ja ciągle myślałam o tym, co mój mąż powiedział i zrobił. Demi, wszystko w porządku. Co? Wyglądasz, jakby twój umysł nie był dziś w twoim ciele. Och tak, po prostu się nie wyspałam. Kiedy wymyślałam jakąś nieszkodliwą wymówkę, mój telefon nagle zaczął się trząść. Na wyświetlaczu pojawił się dziwny numer. Normalnie nie odebrałbym połączenia od nieznanego numeru, ale miałem złe przeczucia i podniosłem słuchawkę. Przepraszam, muszę na chwilę wyjść. Proszę pani. Wyszłam na korytarz i nacisnęłam przycisk odbierania. To było call center. Myślałam, o nie, to nie mój mąż. I o, równie dobrze, muszę ujawnić moje hasło i wszystkie inne rzeczy przechodziły mi przez głowę na raz. Co to w ogóle był za wymóg, tak jak myślałam, operator przez telefon powiedział mi odpowiedź. To jest połączenie z naszej usługi ochrony przed debetem, ponieważ rozliczyłeś ponad dziesięć tysięcy U S D, dziesięć, zero zero zero. Nie mogłem uwierzyć własnym uszom. Ale kolejne słowa operatora sprawiły, że wstrzymałem oddech jeszcze mocniej.
Tak, to trzydzieści tysięcy dolarów, trzydzieści zero zero zero. Nie, to niemożliwe, chwileczkę. Pospiesznie wróciłem do biura i sprawdziłem portfel. Już go nie było. Karta, którą miałem tam włożyć. Ponownie przyłożyłem telefon do ucha. Przepraszam, czy mogę zatrzymać tę transakcję? Tak, jest jeszcze wstępnie potwierdzona, więc można ją zatrzymać. Dzięki Bogu. Trochę mi ulżyło. Nie, nie, ale niech to nie będzie koniec. Kontynuowałem. I proszę. Zajmij się kradzieżą kart. Nie mam teraz przy sobie karty. Tak jest. Natychmiast to zrobię. Byłem zdziwiony, ale zrobiłem to. O C O poprosił operator i udało mi się zakończyć procedurę i odłożyć słuchawkę. Nawet po odłożeniu słuchawki palpitacje w mojej klatce piersiowej nie ucichły ani na chwilę. Przepraszam, nie czuję się dobrze. Nie mogę pracować. Przepraszam, ale muszę wyjść wcześniej. Wygląda na to, że moja karta kredytowa została skradziona i prawie nadużyta, a ja mam wiele spraw do załatwienia. Przerwałam i zadzwoniłam do szefa. Wszyscy w miejscu pracy martwili się o mnie, a mój szef był skłonny pozwolić mi wrócić do domu. Wsiadłam do pociągu w wielkim pośpiechu, a kiedy sprawdziłam telefon, zobaczyłam, że mój mąż wykonał do mnie miliony połączeń. To było tak, jakby mówił, że to on jest winowajcą. Pospieszyłam się do domu. Zdjęłam buty, rzuciłam torbę i natychmiast udałam się do pokoju męża. Otworzyłam jego komputer, który stał na biurku i sprawdziłam historię wyszukiwania. Moje oczy rozszerzyły się na szczycie listy. Luksusowe rejsy i pakiety podróżne dla par. Nie byłam zaproszona na coś takiego. Sprawdziłam cel podróży i byłam przekonana. To była podróż służbowa, o której wspominał mój mąż. Nie, nie mógł już nazywać tego podróżą służbową. Przejrzałam historię e-maili. Jest to, jest to. Imię pasażera jest tam wymienione. Serena. Kim do cholery jest ta kobieta? Miałam ochotę roztrzaskać klawiaturę ze złości, ale pobieżnie przejrzałam to, co uznałam za dowód. Podczas sprawdzania mój telefon nie przestawał dzwonić. O mój Boże, zamknij się. Och, tak, a skoro już przy tym jestem, użyję hasła, które dostałem wcześniej z call center, aby sprawdzić historię użycia mojej karty kredytowej. Wszedłem na swoją stronę i przejrzałem historię użytkowania. Co? Co to jest? W miarę przewijania moje usta otwierały się coraz bardziej w pionie. Była tam płatność.
której nie pamiętałem. Potem była płatność za tę markową torbę. O tak, to wszystko jest ze sobą powiązane. Krótko mówiąc, Neville użył mojej karty kredytowej, aby spłacić swoją kochankę o imieniu Serena, a nawet udał się w podróż zagraniczną w przebraniu podróży służbowej. Bu bu bu. Nie, ja chcę bubu. W końcu energicznie podniosłem telefon po kilku połączeniach przychodzących. Co? W kółko to samo. W końcu odebrałeś. Karta kredytowa nie działa. Mój mąż wciąż mówił o karcie, gdy tylko otworzył usta. Czyjej? Zapytałam go wprost, a on mamrotał. Ty pytasz, czy ja? Absolutnie. Nie mam karty kredytowej. Innymi słowy, ukradłeś moją kartę kredytową, prawda? Mój mąż zniecierpliwił się moimi słowami. Nie, nie, nie. To nie fair nazywać to kradzieżą. Po prostu ją pożyczyłem. To wygodniejsze niż gotówka, gdy jesteś za granicą. Używam jej do różnych rzeczy podczas podróży służbowych. Podróże służbowe. Zgadza się. A jeśli będzie mi to przeszkadzać w pracy? Powiedziałam do męża, który celowo starał się, aby wyglądało to na podróż służbową. A co z luksusowym rejsem? Co? Dlaczego o to pytasz? Cóż, to biznesowa rozrywka. Rozrywka dla Serini. Dlaczego mówisz o Serenie? Czy była zadowolona z torby marki? O czym ty mówisz? Właśnie nazwałeś ją Serena w przyjazny sposób, prawda? I nadal zamierzasz udawać, że jej nie znasz. Co? O czym ty mówisz? Wiem wszystko. Wiem, że pojechałeś na luksusowy rejs, że pojechałeś na pakiet podróżny dla par, że próbowałeś wydać tam trzydzieści tysięcy dolarów i że płaciłeś Serenie dużo pieniędzy, używając mojej karty kredytowej. Kiedy to powiedziałam, mój mąż powtórzył dwa razy, jakby z jakiegoś powodu ponownie otworzył sytuację. Rozumiem. Rozumiem. Przyznaję się do oszustwa. Przepraszam. Więc proszę, aktywuj kartę kredytową. Inaczej nie wrócę do domu. O co chodzi z tym nastawieniem? Myślisz, że samo przyznanie się i przeprosiny sprawią, że to zniknie? Proszę, mieszkaj w swoim ośrodku do końca życia. Na. Odłożyłam słuchawkę, ignorując męża, który chciał coś powiedzieć. Telefon natychmiast zaczął buczeć i buczeć ponownie. Był tak głośny, że doprowadzał mnie do szału, więc w końcu zablokowałam połączenie. Lot powrotny, o którym mowa w e-mailu, miał odbyć się trzy dni później w południe. Natychmiast skontaktowałem się z firmą i postanowiłem załatwić wszystko w ciągu tych trzech dni. Na początek musiałem zabrać wszystkie swoje rzeczy z domu. Potem drugi dzień.
Tego dnia zabrałam dokumenty rozwodowe i komputer męża do teściów, aby powiedzieć im, co się stało. Moi teściowie byli wściekli, gdy zobaczyli moją historię i wszystkie dowody. Przeprosili i obiecali mi rozwód, trzynaście tysięcy dolarów alimentów i zwrot pieniędzy, które wydał. W mgnieniu oka nadszedł dzień, w którym mój mąż wrócił do domu. Wczesnym wieczorem otrzymałam telefon od teściów z informacją, że nasze papiery rozwodowe zostały bezpiecznie przyjęte. Ku mojemu zaskoczeniu, mój były mąż tak naprawdę nie zabrał żadnych pieniędzy poza kartą kredytową. A trzydzieści tysięcy dolarów zostało zastąpione przez kobietę. Oczywiście kobieta była wściekła i zmieniła bilet bez pozwolenia przed datą powrotu i wróciła do domu przed nim. Zastanawiałam się, dlaczego po prostu nie wzięła biletu i paszportu mojego byłego męża i nie wróciła do domu. Słuchałam tej historii myśląc, że kiedy mój były mąż wrócił do domu, odkrył, że moje rzeczy w domu zostały opróżnione, a mój telefon nie mógł się połączyć, więc pospieszył do moich teściów. Tam został surowo upomniany i zmuszony do napisania papierów rozwodowych. Nawiasem mówiąc, kobieta domaga się teraz zwrotu trzydziestu tysięcy dolarów, a były mąż przewraca teraz oczami. Jego rodzice raz zwrócili pieniądze, ale dopóki nie spłaci całej kwoty, jest zmuszony żyć jak gimnazjalista z dwudziestogodzinną godziną policyjną pod ich nadzorem. Po tym, jak dowiedziałem się od moich teściów, co się stało i jakie są ich dane kontaktowe. W końcu złożyłem pozew o dziewięć tysięcy dolarów przeciwko niewiernej kobiecie i zakończyłem sprawę. Kiedy następnego dnia wróciłam do pracy, wielu moich starszych i młodszych kolegów z pracy było zaniepokojonych i dzwoniło do mnie. Demi, wszystko w porządku. Jeśli nie mam nic przeciwko, wysłucham tej historii. Dziękuję. Jestem wdzięczna, że pracuję w tak ciepłej firmie. Od czasu do czasu postawię ci drinka. Chodźmy na drinka. To jest konkurs narzekań. Naprawdę? Dziękuję. I wylałem całą przeszłość, razem z piwem, w głębiny mojej pamięci. To takie dobre. Niby nic, ale od teraz będą się działy dobre rzeczy. Tak, to prawda, Demi.